Wygrany zgarnia stówę.
Stówę?
Zaczynaj. Okej, kręć. Teraz.
Może się nie zatrzyma?
Może.
To jest spoko?
No jest spoko.
Aha. Za ciężkie jest.
Jo.
Widzę, co zrobisz.
<laughs>
<laughs> Kinga. Proszę cię. A, nie uda się.
A! <laughs>
Tak. Albo nie, co nie wiem. Okej, dobra, bo ty liczysz na to, że to zostanie u góry. O! Yes, sir.
Aj. Okej. O stary, wygrałam.
No nie, jeszcze.
Tak, bo mam tutaj też. W tym samym miejscu.
Aha, czyli nie przewidziałem tego.
Wygrałam. Mózg.